Dla jakich wartości parametru m suma odwrotności dwóch różnych pierwiastków równania jest nieujemna? No to najpierw tak. Dwa różne pierwiastki równania. Dwa różne pierwiastki e, równania. No to e, jaki musi być warunek? E, żeby były dwa różne pierwiastki, to delta musi być większa od zera. Delta większa od zera. Ale z kolei, żeby deltę policzyć, to znaczy, że musi być równanie kwadratowe. A równanie kwadratowe musi mieć x kwadrat, co oznacza, że współczynnik przy x kwadrat musi być różny od zera. Czyli pierwszy warunek, drugi warunek i trzeci warunek. Suma odwrotności, czyli jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa jest nieujemna, czyli większa lub równa od zera. Jest nieujemna, czyli większa lub równa od zera. No i takie trzy warunki mamy do zrobienia. Może tutaj na boku param współczynniki. A jest równe m, B jest równe dwa, minus dwa i C jest równe m. No to w takim razie yy, pierwszy warunek, liczę deltę. Delta jest b kwadrat odjąć cztery razy a i razy c, czyli cztery minus cztery m kwadrat i ta delta musi być większa od, od zera. Mogę to podzielić przez cztery, czyli mam jeden minus m kwadrat większe od zera. Przyrównam do zera, żeby wyznaczyć miejsca zerowe, czyli m kwadrat równe jeden, to znaczy m równe jeden lub m równe minus jeden. No i to jest nierówność, czyli graficznie jeden minus m kwadrat, czyli ramiona paraboli są skierowane w dół. Ma być większe od zera, no to jest tutaj, czyli m należy od minus jeden do jeden. No i to jest zrobiony warunek pierwszy. Warunek drugi, a musi być różne od zera, a to jest m, czyli m różne od zera.
No i warunek trzeci. jeden przez x jeden plus jeden przez x dwa ma być nieujemne, czyli większe lub równe od zera. No i tu teraz jest przekształcanie, przekształcanie wzorów Viete'a, tak znaczy przekształcanie tego wyrażenia, żeby doprowadzić do wzorów Viete'a. Sprowadzam do wspólnego mianownika, czyli x dwa plus x jeden przez x jeden razy x dwa. x jeden plus x dwa to jest minus b przez a, to oczywiście x jeden plus x dwa, a x dwa plus x jeden to jest to samo, przez iloczyn to jest c przez a. Podzielić ułamki, czyli pomnożyć przez odwrotność razy a przez c większe równe zero, a się skraca, czyli mam minus b przez c większe lub równe od zera. Minus b, czyli b jest minus dwa, czyli dwa przez c, czyli przez m większe równe zero. No jest to nierówność wymierna, czyli postać iloczynowa. W tym przypadku też mogę tak to zinterpretować, że skoro licznik jest dodatni, to i mianownik musi być dodatni. Mianownik nie może być zero, czyli zostaje mi m większe od zera. Licznik dodatni, mianownik też musi być dodatni i nie ma możliwości, żeby to było równe zero. No i pozostaje teraz wyznaczenie części wspólnej, czyli tak, z delty mam przedział od minus jeden do jeden. Na czerwono to, co jest z warunku A, że jest różne od zera. I z tego warunku trzeciego, czyli ta suma odwrotności jest, że jest większe od zera. Trzy warunki, trzy przedziały zaznaczone, czyli krótko mówiąc szukam tej części, gdzie są trzy kreski równocześnie i to jest przedział od zera do jeden. M należy od zera do jeden i to jest M, to jest, to są te wartości M, te wartości parametru M, dla których suma odwrotności tego równania jest nieujemna. I to jest odpowiedź do zadania.